Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Żydzi szemrali przeciwko Jezusowi, dlatego że powiedział: Ja jestem chlebem, który z nieba zstąpił. I mówili: czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę my znamy? Jakżeż może on teraz mówić: z nieba zstąpiłem? Jezus rzekł im w odpowiedzi: nie szemrajcie między sobą. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i przyjął naukę, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca, jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Ja jestem chlebem życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go je, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało wydane za życie świata. Oto słowo Pańskie. A więc już nie pamiętam, trzecia albo czwarta niedziela, gdzie czytamy ten fragment właśnie z szóstego rozdziału z Ewangelii Świętego Jana, tak zwana mowa eucharystyczna, można powiedzieć na następną niedzielę, bo będzie jeszcze w tym tygodniu będzie święto, ale na niedzielę jest jeszcze taki bardzo mocny tekst właśnie z tego rozdziału, ale zanim do niego dojdziemy, dalej rozważajmy ten fragment z Ewangelii Świętego Jana. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na dwie rzeczy, mianowicie zaprawdę powiadam, Pan Jezus mówi, oczywiście mówimy, jesteśmy w tym, jestem chlebem, który z nieba zstąpił i oni oczywiście mają wątpliwość. No nie ma się co im dziwić za bardzo, dlatego że pamiętajmy, że my wiemy, wierzymy w to, że jest Jezus Chrystus, jest Panem i Bogiem. Ale jeżeli ktoś przychodzi i na przykład mówi do ludzi wierzących w Boga, Boga Stworzyciela nieba i ziemi, i mówi, ja jestem chlebem z nieba, no to oni mieli wątpliwości i nie ma się im co dziwić. Oczywiście święty Jan, a właściwie Pan Jezus, powołuje się tutaj i na Stary Testament, i na Izajasza, bo te fragmenty są Izajasza i jeszcze jednego proroka, które właściwie, przez które oni mogliby dojść do tego, że będzie posłany Mesjasz i on będzie kimś niezwykłym. No ale okazuje się, że było to bardzo trudne. No ale nie oceniajmy ich. Popatrzmy na siebie. I teraz Pan Jezus mówi taką, bo niektórzy myślą sobie tak, że gdybym ja miał taką wiedzę i spotkał Pana Jezusa, to na pewno bym był wierzący i mało tego, powiedziałbym: Panie Jezu, chcę Cię przyjmować do Komunii Świętej. Że tak nie jest, no to wystarczy popatrzeć chociażby na nasze dzisiejsze zgromadzenie. Czy wszyscy pójdziemy do Komunii Świętej? A przecież właściwie kto was ma przekonać, ci, którzy nie chcecie iść? Zaznaczam, nie chcecie, bo są sytuacje takie, że nie możecie. Kto was może przekonać o tym, że to jest chleb z nieba? Kto was może przekonać w wierze, że to daje życie wieczne? Kto? Jeżeli Jezus Chrystus was nie przekonuje i Jego słowa, to nie liczcie na to, że ksiądz was przekona. Ja nie mam takiej mocy. Nie mam. Mogę mówić w imię Pana Jezusa, ale to jest wszystko, co mogę zrobić. Dlatego też zachęcam wszystkich tych, którzy mogą, a dzisiaj mówią: Panie Jezu, jeszcze nie. Zachęcam was wszystkich do tego, żebyście naprawdę uwierzyli Panu Jezusowi. I teraz dwie rzeczy, o których powiedziałem. Po pierwsze, Pan Jezus powiedział tak: kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Czas teraźniejszy. Dzisiaj żyjesz życiem wiecznym. I potem jest dalej inny. Chlebem, który jadam, jest moje ciało wydane za życie świata. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, czas przyszły, będzie żył na wieki. I czas teraźniejszy, i czas przyszły. Warto o tym pamiętać, że to jest nasza rzeczywistość tu i teraz. I to jest nasza przyszłość. Przyznam się, że ja liczę na tę przyszłość. Liczę i wierzę. I oczywiście, że nasze życie czasami jest takie, że tak jak święty Paweł trzeba mnie i ciebie upomnieć, niech zniknie wśród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważanie wraz z wszelką złością. Bądźcie dla siebie dobrzy i miłosierni.
Czy da się to połączyć z tym chlebem, który jest z nieba? No nie da się połączyć świętości i grzechu. Nie da się. Dlatego też Pan Jezus wymyślił coś takiego, co się nazywa sakrament pokuty. Poprzez posługę najpierw powiedział do apostołów, komu odpuścicie, są im odpuszczone. Więc jeżeli człowiek oddala, czyli świadomie i dobrowolnie podejmuje taką decyzję, oddalam wszelką gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważanie. Chcę być dobry i miłosierny. Chcę być przebaczający. Zaznaczam, chcę. To nie oznacza, że ja już jestem. Jak przyjmę Komunię Świętą, na pewno będę przebaczający, na pewno będę dobry i miłosierny. No dobrze by było i bardzo często tak jest, że człowiek się jednak przekonuje i stara się. Dlatego jest nam potrzebny ten chleb, żebyśmy, broń Boże, nie zrezygnowali z tej drogi do świętości. I żebyśmy nie upadali we wszelkiego rodzaju jakiś taki marazm życia. Bo z tym marazmem życia spotkaliśmy się dzisiaj właśnie u Eliasza. I ponieważ jest coraz więcej takich sytuacji, gdzie, i to bardzo często, zresztą no, to są badania i to są i badania, i jednocześnie statystyki, że coraz więcej mężczyzn nie daje sobie rady z życiem, z zabezpieczeniem tego życia tutaj na ziemi i bardzo często wpadają właśnie w tę gorycz. Gorycz bardzo podobną do proroka Eliasza. Bo Eliasz powiedział: Panie Boże, wielki czas, zabierz mnie te życie. I dobrze by było, gdyby oni w tym momencie mieli takiego anioła, który go weźmie za ramię i powie: wstań i jedz. I dobrze by było, gdyby to byli ludzie, którzy powiedzą: wstań i jedz ten chleb, który da ci życie wieczne, który ci pomoże przejść przez to życie. Boję się, że właśnie ta statystyka coraz częstszych samobójstw mężczyzn między innymi wypływa z tego, że bardzo często oni liczą na siebie, liczą na swoje siły fizyczne, a potem czasami także i duchowe, a potem się okazuje, że to tak nie funkcjonuje. Więc mówcie do nich, bo pewnie ich dzisiaj tutaj nie ma. Mówcie do nich, żeby wstali i jedli ten chleb, który daje życie wieczne. Żeby wstali i zaczęli wierzyć nie księdzu, nie Kościołowi, tylko Jezusowi Chrystusowi. A że Jezus wymyślił coś takiego jak Kościół, przepraszam, to już to nie do mnie ten pytanie w razie czego.
Więc warto, naprawdę warto wyjść z tym do takiego człowieka i powiedzieć mu: oddal tę gorycz, wstań i jedz ten chleb, który da ci życie wieczne. Bo na razie zaufałeś temu chlebowi, który jest dzisiaj tu i teraz. Jedz ten chleb, tak. Spożywaj bochenek, ciasto czy cokolwiek innego. Ale nie zapomnij o tym chlebie, który daje życie wieczne. Więc bądźmy czasami takimi dobrymi aniołami, którzy trącimy kogoś, by go wybić z tej czasami takiej, wydawałoby się, ścieżki nie do wyjścia. Bo wielu ludzi właśnie jak się ich odratuje, to bardzo często mówią, że oni nie widzieli drogi wyjścia. A dlaczego nie widzieli? No mieli do tego prawo, żeby nie widzieć. Ale od czego mają tych, którzy są obok nas? Albo od czego mają tych, którzy wierzymy, że to jest chleb, który daje życie wieczne? Od czego mają? Więc nie zapominajmy o tym, że to także jest jakaś porażka moja i twoja, że ci ludzie gdzieś targają się na życie właśnie z tego względu, że nie widzą wyjścia, a wyjście jest, bo wyjściem jest Jezus Chrystus, jedyny Bóg, Zbawiciel, jedyny Odkupiciel człowieka. Bardzo często ci ludzie, tak jak tutaj napisał nam święty Paweł, zostali naznaczeni i opieczętowani Duchem Świętym. Więc jeżeli pomożemy także i Duchowi Świętemu wyzwolić tych ludzi, to będziemy szczęśliwi nie tylko my, ale także i oni. Niech Matka Najświętsza nam pomoże i znajdywać takich ludzi i podpowiadać im. Nie bójcie się proponować spowiedzi komuś, kto jest bardzo daleko od Pana Boga. Nie bójcie się proponować pójścia na mszę świętą. Boję się, że czasami wielu chrześcijan, prawda, żeby tylko nie urazić kogoś, to nie chce mu powiedzieć, żeby poszedł do kościoła. Czemu masz nie powiedzieć tego? No powiedz mi, dlaczego? Aha, chyba że nie wierzysz, że to jest chleb życia wiecznego. Jak nie wierzysz, to rzeczywiście lepiej nie mów. Więc co wtedy trzeba zrobić? Przyjść do Pana Jezusa i powiedzieć: Panie Jezu, zaradź mojemu niedowiarstwu. I zrobić sobie rachunek sumienia i pomóc drugiemu. To jest naprawdę najlepsza droga.